Zaczynamy grać Farminga dwa tysiące dziewiętnaście. Tepamy się do kombajna. Puszczamy pracownika. Lecimy do traktora. Traktora. Podpinamy przyczepę. Lecimy pod kombajn. Sypiemy. I tak do końca pola. Tepamy się do sklepu, do traktora. Kupujemy traktor, prasę i traktor. I wszystko włączamy w jedną całość. Włączamy wszystko w jedną całość. Tam, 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 tam. Lecimy na pole. Zaczynamy pracować. Wypie- wypada pierwsza bela. Tra la la la. I tak do końca. Sra la la. I tak do końca. Podpinamy traktor z turem. Podpinamy tura. Podpinamy widełki do... do bel. Widełki do bel. Widełki do bel. Pom, pom. Widełki do bel. Podpinamy przyczepę do bel. Bel, bel, bel. Wkładamy na przyczepę. Srel, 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 srel. I co? No i lecimy. No a gdzie lecimy? Do szopy. Znaczy do stodoły. Do stodoły. Do stodoły. Zdejmujemy belę i kończymy grać. Zapisujemy. A ja się teraz z wami żegnam. Żegnam, żegnam. I proszę mi zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Siema!